Rok 1941. Związek Radziecki. Przez wiele miesięcy radzieccy przywódcy odmawiali słuchania ostrzeżeń zachodnich mocarstw o gromadzeniu się niemieckich wojsk wzdłuż zachodniej granicy. Tak więc, kiedy 22 czerwca 1941 roku Niemcy i ich partnerzy z osi dokonują inwazji na Związek Radziecki, osiągają niemal całkowite zaskoczenie taktyczne. Znaczna część istniejących sowieckich sił powietrznych zostaje zniszczona na ziemi, a sowieckie armie są początkowo przytłoczone. Niemieckie jednostki okrążają miliony radzieckich żołnierzy, którzy odcięci od zaopatrzenia i posiłków mają niewiele opcji poza poddaniem się. W miarę jak niemiecka armia posuwa się w głąb terytorium sowieckiego, jednostki SS i policji podążają za oddziałami. Jako pierwsze przybywają Einsatzgruppen, nazistowskie mobilne szwadrony śmierci, które przeprowadzają masowe rozstrzeliwania Żydów, komunistów i innych osób, uznanych za niebezpieczne dla ustanowienia długoterminowych niemieckich rządów na terytorium ZSRR. Wkrótce potem, 19 września 1941 roku, siły niemieckie wkraczają do Kijowa, stolicy Ukrainy, po czym następują dwie poważne eksplozje, które niszczą niemiecką kwaterę główną i zabijają dużą liczbę niemieckich żołnierzy i urzędników. Choć eksplozje były spowodowane minami pozostawionymi przez wycofujących się radzieckich żołnierzy i urzędników, Niemcy wykorzystują sabotaż jako pretekst do wymordowania Żydów, którzy wciąż pozostają w mieście. W dniach 29-30 września 1941 roku, tuż za Kijowem, SS wraz z niemieckimi jednostkami policyjnymi i ich oddziałami pomocniczymi dokonało masakry 33 771 Żydów w wąwozie zwanym Babi Jar. Okrucieństwo to nie pozostanie jednak bezkarne, a jego sprawcy zapłacą za te zbrodnie życiem. Inwazja Niemiec na Związek Radziecki, znana jako Operacja Barbarossa, jest uważana za jedną z największych operacji wojskowych w historii współczesnych działań wojennych. Niemcy i ich sojusznicy zgromadzili do ataku ponad 3,5 miliona żołnierzy. Od początku planowania niemieckie władze wojskowe i policyjne zamierzały prowadzić wojnę na wyniszczenie zarówno przeciwko judeo-bolszewickiemu komunistycznemu rządowi Związku Radzieckiego, jak i jego obywatelom, w szczególności Żydom.
19 września 1941 roku wojska niemieckie wkroczyły do Kijowa, stolicy Ukrainy. Wraz z dużą częścią okupowanej przez Niemców Ukrainy, miasto zostało włączone do Komisariatu Rzeszy Ukraina, który został utworzony 1 września z Erichem Kochem jako administratorem. Przed niemiecką inwazją w Kijowie mieszkało około 160 tysięcy Żydów, co stanowiło około 20% całkowitej populacji stolicy. Po rozpoczęciu operacji Barbarossa w czerwcu 1941 roku około 100 tysięcy Żydów uciekło z miasta lub służyło już w sowieckim wojsku. Do czasu zajęcia Kijowa przez Niemców w mieście pozostało około 60 tysięcy Żydów. Ci, którzy pozostali, to głównie kobiety, dzieci, osoby starsze, chorzy lub ci, którzy nie mogli lub nie chcieli uciekać wcześniej. Między 20 a 28 września materiały wybuchowe podłożone przez NKWD, organizację działającą jako Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Tajna Policja Związku Radzieckiego, spowodowały rozległe zniszczenia w mieście. Eksplozje te nie tylko zniszczyły niemiecką kwaterę główną i obszary wokół głównej ulicy w centrum miasta, ale także zabiły wielu niemieckich żołnierzy i urzędników. Niemcy wykorzystali sabotaż jako pretekst do zamordowania tych Żydów, którzy pozostali w Kijowie. 28 września Żydzi otrzymali rozkaz zebrania się następnego ranka w celu przesiedlenia. Choć początkowo spodziewano się udziału jedynie około 5-6 tysięcy Żydów, przybyło ich ponad 30 tysięcy, którzy dzięki niezwykle sprytnej organizacji aż do samej egzekucji wierzyli, że zostaną przesiedleni. Ofiary zostały wezwane na miejsce egzekucji do wąwozu zwanego Babi Jar lub Babyn Jar, który w tamtym czasie znajdował się tuż za miastem. Następnie zmuszono je do rozebrania się i wejścia do wąwozu. Sonderkommando 4A, specjalny oddział Einsatzgruppe C, pod dowództwem SS Standartenführera Paula Blobela rozstrzeliwał ich w małych grupach. Według zeznań kierowcy ciężarówki o nazwisku Hofer, ofiary były bite, jeśli stawiały opór. Hofer wspominał później. Obserwowałem, co się działo, gdy przybywali Żydzi, mężczyźni, kobiety i dzieci. Policja pomocnicza prowadziła ich przez kilka różnych miejsc, gdzie jeden po drugim musieli oddać swoje bagaże, a następnie płaszcze, buty i bieliznę. Musieli również zostawić swoje kosztowności w wyznaczonym miejscu. Dla każdego elementu garderoby był specjalny stos.
Wszystko działo się bardzo szybko, a każdy, kto się wahał, był kopany lub popychany przez policję. Po rozebraniu zostali zaprowadzeni do wąwozu, który miał około 150 metrów długości, 30 metrów szerokości i dobre 15 metrów głębokości. Kiedy dotarli na dno wąwozu, zostali schwytani przez członków SS i zmuszeni do położenia się na zastrzelonych już Żydach. Zwłoki leżały dosłownie warstwami. Przyszedł policyjny strzelec wyborowy i strzelił każdemu Żydowi w szyję z pistoletu maszynowego. Widziałem, jak ci strzelcy stali na warstwach ciał i strzelali jeden po drugim. Strzelec wyborowy przechodził po ciałach rozstrzelanych Żydów do następnego Żyda, który w międzyczasie się położył i strzelał do niego. Wieczorem Niemcy podkopali ścianę wąwozu i pogrzebali ludzi pod grubymi warstwami ziemi. Pieniądze, kosztowności, bieliznę i odzież zamordowanych przekazywano miejscowym etnicznym Niemcom oraz nazistowskiej administracji miasta. Ranne ofiary grzebano żywcem w wąwozie wraz z pozostałymi ciałami. Według raportów przesłanych do siedziby SS w Berlinie w ciągu tych dwóch dni zmasakrowano 33 771 Żydów i było to jedno z największych masowych zabójstw w jednym miejscu podczas II wojny światowej. Znanych jest co najmniej 29 ocalałych. Jedną z nich jest Dina Proniczewa, która była jedną z osób, którym kazano maszerować do wąwozu. Zmuszono do rozebrania się, a następnie rozstrzelano. W jednym ze swoich powojennych zeznań Proniczewa opisała to, co widziała w Babim Jarze. Za każdym razem, gdy widziałam nową grupę mężczyzn, kobiet, osób starszych i dzieci zmuszanych do rozebrania się, wszyscy byli zabierani do otwartego dołu, gdzie strzelali do nich z karabinów maszynowych. Następnie przywieziono kolejną grupę. Na własne oczy widziałam ten horror, choć nie stałam blisko dołu. Docierały do mnie przeraźliwe krzyki spanikowanych ludzi i ciche dziecięce głosy wołające „Mamo, mamo”.
They started finishing off all those who were not dead yet, those who were moaning, hiccuping, tossing, writhing in agony. They ran their flashlights over the bodies and finished off all who moved. I was lying so still, without stirring, terrified of giving myself away. I felt I was done for.
Rzucając się do rowu na chwilę przed rozstrzelaniem, Proniczewa upadła na stos trupów i przeżyła, udając martwą. Później w nocy wyczołgała się z masowego grobu. Wąwóz w Babyn Jarze był jednak miejscem kaźni przez 2 lata po masakrze z września 1941 roku. Niemcy stacjonujący w Kijowie zamordowali tam dziesiątki tysięcy ludzi, zarówno Żydów, jak i nieżydów. Inne grupy ludzi, które zostały zabite w Babyn Jarze, obejmowały pacjentów lokalnego szpitala psychiatrycznego, Romów i Sinti, radzieckich jeńców wojennych i nieżydowskich cywilów. Szacuje się, że w sumie około 100 tysięcy osób, Żydów i nieżydów, zostało zamordowanych w Babim Jarze pod okupacją niemiecką. Gdy Armia Czerwona zbliżała się do Kijowa latem 1943 roku, Niemcy rozpoczęli operację tuszowania masowych mordów w Babim Jarze. W tym celu wykorzystali więźniów przetrzymywanych w obozie koncentracyjnym Syrec, znajdującym się w pobliżu wąwozu Babyn Jar. Aby zatuszować masowe rozstrzeliwania w Babim Jarze, Niemcy rozkazali około 300 więźniom z Syrec rozkopać masowe groby i spalić szczątki ofiar. Większość więźniów biorących udział w tej operacji została zamordowana przez Niemców po jej zakończeniu. Jednak garstka więźniów uciekła i zeznała o zbrodniach Niemców władzom sowieckim po listopadzie 1943 roku. W obliczu tego, co działo się z Żydami podczas masakry w Babim Jarze, większość miejscowej ludności pozostawała bierna. Niektórzy byli obojętni, inni zadowoleni, że w końcu pozbędą się Żydów, a niektórzy miejscowi nawet bezpośrednio uczestniczyli w prześladowaniach i eksterminacji Żydów. Byli jednak i tacy, którzy pomimo śmiertelnego niebezpieczeństwa starali się pomóc Żydom. W ten sposób Jente Pietrowska i jej sześcioletni syn przeżyli po tym, jak nie posłuchali rozkazu udania się do punktu zbornego w pobliżu Babiego Jaru. Udali się do ludzi, których znali, Grigoria Czaplińskiego, jego żony Nadieżdy i ich 15-letniego syna Anatolija, którzy ukrywali ich aż do wyzwolenia Kijowa 6 listopada 1943 roku. Po wojnie uratowani Żydzi i ich wybawcy pozostali bliskimi przyjaciółmi. Sprawiedliwość w końcu dopadła niektórych sprawców masakry w Babim Jarze, gdy w styczniu 1946 roku 15 członków niemieckiej policji zostało osądzonych w Kijowie za zbrodnie popełnione w Babim Jarze i inne okrucieństwa.
Podczas procesu kijowskiego, który stał się znany jako kijowska Norymberga i odbył się w dniach od 17 do 28 stycznia 1946 roku, 15 niemieckich i austriackich członków niemieckiej policji i żandarmerii w regionie kijowskim zostało osądzonych i skazanych za morderstwa i torturowanie cywilów i jeńców wojennych. 24 stycznia wspomniana wyżej ocalała Dina Proniczewa stanęła przed sądem, a jej zeznania zostały zarejestrowane na filmie dla radzieckiej ukraińskiej kroniki filmowej. Opisała przed sowieckim sądem, co widziała w Babim Jarze. Dina wspominała. Ofiary zdejmowały ubrania, podczas gdy Niemcy bezlitośnie je bili i spuszczali na nie psy. Niektórzy błagali o litość, inni po cichu rozbierali się i schodzili do rowu. Niektórzy oszaleli. Niemcy prowadzili ich w jednym szeregu przez otwór w ziemnym murze, skąd słyszałam warkot karabinu maszynowego. Na podstawie zeznań Diny Proniczewej i innych dowodów w procesie nadzorowanym przez NKWD 12 z 15 oskarżonych niemieckich jeńców wojennych zostało skazanych na śmierć, w tym Paul Scheer, generał porucznik policji, który służył jako szef Policji Bezpieczeństwa i Żandarmerii obwodów kijowskiego i połtawskiego. Scheer, największy rangą nazistowski oskarżony podczas procesu, został oskarżony o przeprowadzenie operacji karnych w pobliżu ujścia rzeki Desny i Korostenia. Pod jego kontrolą palono wsie i rozstrzeliwano przesiedleńców. Kolejnym oskarżonym, który został skazany na karę śmierci, był SS Obersturmbannführer Georg Heinisch, były komisarz rejonowy Melitopola, który w październiku 1942 roku wydał rozkaz rozstrzelania 3000 dzieci. Został on również uznany winnym rozstrzelania 14 tysięcy osób podczas okupacji Melitopola i wysłania 1100 osób do Niemiec. Z jego rozkazu zamknięto szkoły, a uczniów wysłano do robót ziemnych. Inny generał policji Karl Burkhardt pod pozorem walki z sowieckimi partyzantami przeprowadził masową eksterminację sowieckich cywilów. Hans Isenmann, który należał do dywizji SS Viking, został uznany winnym udziału w rozstrzeliwaniach w obwodzie lwowskim, w tym cywilów, kobiet, osób starszych i dzieci. Podczas procesu powiedział: Nasza jednostka dokonała 4 łapanek Lwowa w ciągu 2 dni. W ich wyniku zatrzymano do 800 osób narodowości żydowskiej, w tym mężczyzn, kobiety, starców i dzieci. Wszyscy zostali zabrani na wschód od Lwowa i rozstrzelani. Isenmann osobiście rozstrzelał około 120 osób.
Inni oskarżeni, którzy zostali skazani na śmierć, to Fritz Beckenhoff, Wilhelm Hellerfort, Emil Jokschat, Emil Knoll, Willy Mayer, Eckhart Hans von Tschammer und Osten, Georg Truckenbrod i Oskar Walliser. Wyrokiem Trybunału Wojskowego Kijowskiego Okręgu Wojskowego wyżej wymienionych 12 oskarżonych zostało skazanych na karę śmierci przez powieszenie, a pozostali trzej otrzymali wyroki więzienia, dwóch oskarżonych na 15 lat, a jeden na 20 lat ciężkich robót. Egzekucja odbyła się publicznie na kijowskim placu Kalinina 29 stycznia 1946 roku i stała się teatrem grozy. 200 tysięcy ludzi zebrało się na dzisiejszym Placu Niepodległości, aby być świadkami egzekucji mężczyzn, którzy byli osobiście odpowiedzialni za śmierć ponad 100 tysięcy niewinnych mężczyzn, kobiet i dzieci. Sowieccy urzędnicy przywieźli 12 mężczyzn na szubienicę na 6 furgonetkach i zawiązali im stryczki, czemu przyglądały się tysiące ludzi. Na platformie każdej z 6 samochodów stało dwóch skazańców. Tuż przed egzekucją urzędnik wygłosił przemówienie, które zakończył słowami: Towarzyszu komendancie, proszę wykonać wyrok. Następnie ciężarówki ruszyły do przodu, pozostawiając skazanych nazistów wiszących w powietrzu. Jednak lina przymocowana do szyi podpułkownika Georga Truckenbroda pękła. Chociaż zgodnie z niepisanymi zasadami od czasów starożytnych takiemu skazańcowi darowano życie, publiczność nie chciała tego zrozumieć, więc przyniesiono zapasową linę i powieszono go po raz drugi. Tłum wiwatował, a niepełnosprawni, którzy cierpieli pod nazistami, używali kul do bicia ciał powieszonych. Zwłoki zostały zdjęte dopiero wieczorem i przewiezione do specjalnego miejsca pochówku. Powieszenie z 29 stycznia 1946 roku było ostatnią publiczną egzekucją w historii Kijowa. Chociaż 12 straconych mężczyzn w końcu zapłaciło za swoje zbrodnie, zdecydowana większość sprawców nigdy nie została osądzona za swoją rolę w masakrze w Babim Jarze. Wylano wiele łez za wszystkie ofiary nazistowskich okrucieństw. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.